Dzień dobry Państwu bardzo serdecznie. Dzisiejszej nocy polowałem bardzo przyzwoite, bardzo ładne obłoki srebrzyste. Wyświeciły bardzo niespodziewanie. Na radarze nic się nie działo. Ale to było już we vlogu, we vlogu poprzednim, przed tym borowym rumem. Kochani, serdecznie dzisiaj zapraszam Was do obróbki jednego ze zdjęć właśnie, jakie wykonałem tej nocy. Kochani, zdjęcie prezentuje się w ten sposób. Wykonane jest Nikonem D osiemset E z założonym obiektywem osiemdziesiąt dwieście dziesięć, osiemdziesiąt dwieście, przepraszam, na przysłonie dwa osiem. Naświetlane jest dwie i pół sekundy. Dlaczego dwie i pół sekundy? No to to już mówiłem Wam we vlogu. Jest to zdjęcie wykonane na dwustu milimetrach. Zdjęcie wbrew pozorom dosyć ciężkie do obróbki. Zauważcie jedną rzecz, że ja tutaj, tak jak pokazywałem we vlogu, starałem się tak naświetlać, żeby no nie za długo naświetlać, po pierwsze, i druga rzecz, ale tak dostosować ten czas i parametry, by lewa krawędź histogramu nie stykała mi się, znaczy lewy, lewa część histogramu nie stykała mi się z lewą krawędzią. Wtedy wiem, że nie mam smolistych czerni i jest, są szczegóły w cieniach. Dobrze. Przejdźmy do obróbki. Troszeczkę temperaturę barwową sobie ustawiłem zbyt wysoko, a może przejdę na cztery tysiące kelwinów, a może nawet i mniej, dam trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt, żeby zachować ten piękny charakter sreberek. Troszeczkę wyciągam z ekspozycji, troszkę podnoszę z cieni i ściągnę też światełek. Natomiast podbiję bieli i dodam czerni, która się gdzieś mi będzie pojawiać w którym miejscu. Zobaczmy, gdzieś tutaj, więc zostawię ją na takim poziomie mniej więcej. Dodam troszeczkę tekstury, troszkę clarity, nie za dużo, około dwudziestu i lekko dehaze'a, bardzo, bardzo subtelnie. Dodam też sobie od razu jaskrawości i e, saturacji.
Tak na oko myślę, że w ten sposób będzie dość fajnie. Zdjęcie no jest troszkę ciemne. To był dosyć duży kontrast. Obłoki mocno dawały na niebie, natomiast byłem w tak ciemnym miejscu, że ten dół był mocno niedoświetlony. Dodajmy też właśnie troszeczkę ów kontrastu. Może jeszcze troszkę wyciągnę ekspozycją nieznacznie. Dobrze. Popracujmy nad naszymi samymi obłokami. Pasuje mi je trochę wyseparować, więc biorę maskę, znaczy filterek prostokątny i nakładam maskę luminacji. Wycinam sobie cienie, tak żeby zostawić ów sreberka. Natomiast tutaj troszeczkę sobie tak na ostrzej wytnę. Na razie gdzieś myślę, że na tym poziomie może pozostać. I tutaj też troszeczkę obniżę temperatury barwowej. Troszkę zwiększę ekspozycji, gdyż one no nie są tutaj za mocne na tym zdjęciu, więc można śmiało je sobie wzmocnić. Dodam im też światełek i dodam też na nich troszeczkę bieli. I zobaczcie, jak one teraz są dużo bardziej yy, wyeksponowane. Dam im troszeczkę kontrastu i wzmocnię na nich przejrzystości. To wzmocni em, bardzo ładnie strukturę naszych obłoków srebrzystych, które i tak czy tak na tym zdjęciu delikatnie już są poruszone, bo te dwie i pół sekundy było troszkę za długo. Yy, no, ale o tym to właśnie we vlogu poprzednim. Dobrze, zobaczmy, jak tutaj ten filterek się sprawuje. Bardzo, bardzo fajnie. Znów zaraz będzie płacz, że u co niektórych ból tyłka, że grafika komputerowa, a nie obrabianie zdjęć. No cóż, jak się nie potrafi, to się potem ma ból dupy <laughs> i się szuka e, dziury w całym. Albo się naogląda jakiś głupot na internetach i potem się nie wie, co się nawet mówi. Dobrze. O, dobra, więcej nie daję, bo tutaj już zaczyna mi się pojawiać delikatne przepalenie. Tyle mi wystarczy. Ja troszeczkę je jeszcze bardziej ochłodzę. Same obłoki, ja je mam wyseparowane, więc same obłoczki tylko. Dodam im bardzo subtelnie jeszcze karmazynów na tincie. Troszkę za mocno. Myślę, że w takim poziomie spokojnie wystarczy. Ale chciałbym zrobić drugą separację na same te obłoczki tu na górze. Gdyż jak wtedy robiłem tamtą poprzednią, to mi ich nie wyłapało. Więc zrobię na same obłoczki tu na górze. O.
Bo z tymi tutaj był delikatny problemik. Ok. Niech sobie tak będzie. I te, na tych też troszeczkę wzmocnię światełek. Delikatnie też im dodam tekstury i troszeczkę przejrzystości. Nie za dużo, nie za dużo. Tyle wystarczy. I też bardzo delikatnie je ochłodzę. No, obłoki w górnych swoich warstwach świecenia, że tak powiem, są bardzo często właśnie niebieskie. Jeszcze jedną separację robię, gdyż chcę teraz sobie wyseparować te półcienie pomiędzy cieniami a obłokami. Więc wezmę luminację, wytnę sobie tylko co ostrzejsze cienie, czyli na przykład z tych e, elektrowni wiatrowych i teraz wytnę z samych tutaj obłoków. Samych tutaj obłoków. Myślę, że tak mi wystarczy. Też troszeczkę podniosę tutaj światełka. Minimalnie tylko dodam ekspozycji. Zwiększę kontrastu i zwiększę troszkę dehaze'a. Też nie za dużo z tym dehaze'em, bo można zepsuć zdjęcie. Ok. I tutaj troszeczkę bardzo subtelnie ocieplam to zdjęcie. Dobra. Zajmijmy się teraz dołem zdjęcia. Więc znów robię to na masce zakresu, dlatego że na przykład robiąc w ten sposób, jakbym tu chciał wyciągać i tego typu rzeczy, zauważcie, wtedy będą się pojawiać poświaty. Ja nie chcę tych poświat, więc wolę sobie to dokładniej samemu wyseparować, aniżeli program ma mi robić. Więc jeszcze jeden filterek, znów maska luminacji, tym razem wycinam światła. Wycinam światła, tak, żeby tylko pozostały mi yy, cienie, ten dół, żeby tylko pozostał. Spróbuję dostosować, ok. Dobrze, minimalnie podnoszę, podniosę tu ekspozycji i minimalnie podnoszę tutaj bieli oraz światełek. Bardzo, nawet za dużo. O, tyle mi tu wystarczy. Troszkę jeszcze tutaj ściągnę. Ok. Ech, takie tutaj mankamenty niebieskie i fiolety walące. No to już jest spowodowane moją dość starą i wysłużoną matrycą, dosyć już wygrzaną w aparacie. Natomiast no, można sobie z tym poradzić i tak też dzisiaj uczynię. Dobrze. Więc, żeby sobie z tym poradzić, pociągnę sobie filterek.
Ściągnę tutaj na dole, bo na całości jest za dużo tinty, znaczy karmazynu w tincie, więc schodzę troszeczkę bardziej do zieleni. Troszkę podniosę tutaj cienia nieznacznie. Ok. Jeszcze bym chciał zadziałać tu na samym tym dole, więc zrobię jedynie tak. I też tutaj wyseparuję sobie sam ten dół. Tak na ostro. Gdzieś myślę w ten sposób może być. Ok. Troszkę tu podniosę tej ekspozycji, też ściągnę jeszcze, jeszcze ów, yy, jeszcze ów karmazynów. Dobrze. Delikatnie z, zmienię odcieniem. Bardzo subtelnie. Dobra, podbiję troszeczkę dosłownie światełek. Zobaczmy sobie już teraz przed i po. No bardzo fajnie tutaj barwy się już prezentują na tym zdjęciu. Można działać dalej. Yy, dobrze, dobrze. Co my tutaj jeszcze mamy? Sobie troszeczkę popoprawiam całą całości. Jedziemy dalej. Kolor selektywny. No, pomarańcz jest troszeczkę za czerwony, więc ja troszeczkę go mm, przejadę nim w, kier-, taki, w kierunku takiego mm, zielono-żółtego. Yy, samym zielonym też, czy żółtym też przejadę troszeczkę w kierunku zieleni. Yy, jeżeli chodzi o akwę, a tej ruszać nie będę, tutaj za wiele jej nie ma. Niebieski, ten troszeczkę seledyn, troszeczkę seledyn, o, tak delikatnie. Czerwienie, troszeczkę czerwieni występuje, więc też je lekko przyjadę w kierunku pomarańczu. Troszkę ściągnę nasycenia pomarańczu, natomiast ten pomarańcz lekko rozjaśnię i żółty również. Niebieski, nie, niebieskiego ruszać nie będę. Podział odcieni, no podział odcieni raczej nie będę tutaj robił podziału odcieni. Zajmę się tym raz, teraz odszumianiem. Gdzieś sobie weźmiemy tutaj i teraz tak, no troszeczkę więcej potrzebuję yy, odszumiania, troszkę mocniej, więc dam na takie trzydzieści pięć. Yy, szum kolorowy też dam mocniej, nawet takie czterdzieści, czterdzieści pięć. Yy, dobrze, niech sobie będzie. Yy, zwiększę też mocno już tutaj nawet promień wyostrzania. Samego wyostrzania tak dam na około sześćdziesiąt pięć.
Jakieś pięćdziesiąt pięć szczegółów i trzymając Alt przeciągam sobie suwak maskowania. Też nie za dużo, może czterdzieści pięć. Troszkę jeszcze detalu jednak zmniejsza te czterdzieści pięć, niech sobie będzie. Dobra, taki poziom szumów mnie satysfakcjonuje. Jest, jest przyjemnie. Ok. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze na sam dół. Dostosujmy sobie odcień ów czerwieni na y, ustawieniach R G B. Troszkę też zieleni. Dam lekko na plusik i bardzo delikatnie na minusik niebieskiego. E, jeszcze zobaczę sobie, jak się tu zachowują cienie, ale te jako tako nie trzeba ich tutaj ruszać. E, resztą tutaj tej, mm, tego zaszumienia, przegrzania sobie poradzę już w Photoshopie, także tutaj żaden większy problem. Zwiększę troszeczkę jeszcze kontrastu na zdjęciu, troszeczkę mu dodam jeszcze tego dehaze'a i, i więcej clarity. Mm, troszkę mniej bieli. Ok. Myślę, że tak to zdjęcie można by było zachować. Troszeczkę wzmocnię jeszcze mm, jaskrawości. Dobra, przejdźmy sobie do Photoshopa. Klikam prawym, edytuj w Photoshopie. No, Photoshop już nam się otworzył, więc duplikuję sobie tą warstwę, a zrobię sobie dwukrotną duplikację, gdyż y, usunę sobie tutaj te, y, te fiolety. Więc biorę tak. Y, na tej warstwie górnej sobie zrobię kontrol B, czyli balans kolorów. Zaznaczam cienie i w cieniach zmniejszam ów fioletu, troszkę dołożę światełka i lekko czerwieni. Na półcieniach zrobię bardzo, bardzo podobnie. Ok, teraz włączę sobie maskę warstwy, którą odwrócę, żeby to wyłączyć. Wezmę pędzelek i pędzlem na biało podmalowuję tam, tam dół. Ja tu widzę, że zrobiłem jeszcze jeden błąd. Zapomniałem przy jednej z tych masek wyciapciać tutaj tych elektrowni wiatrowych, więc powrócę sobie, ja to zdjęcie zamknę, nie zapisuję, powrócę sobie do Lightrooma i do któregoś z tych filtrów, który mi tutaj właśnie działał, nie ten, ja sobie już tu sprawdzam, ten filterek, o widzicie tutaj, więc Na włączonym tym filtrze biorę, klikam pędzel, tutaj szczotkę, erase, czyli gumeczkę, taka nie za duża, y, oczywiście na włączonej automasce i wygumkuję sobie tutaj tę elektrownię. Ok, ale tu muszę troszkę poprawić, bo wyszedłem, więc wracam sobie do A. Troszkę większe piórko i przenikanie. Tak troszeczkę niech tutaj sobie poprzenika. Delikatnie jeszcze, jeszcze, jeszcze bardzo drobną tutaj korektę zrobię. Oj, tu już za dużo. Opsa. Dobra. O, i już tutaj nie będzie tego problemu, więc ponownie eksportuję to zdjęcie do yy, Photoshopa. Ok, więc ponownie tak jak wtedy. Dwie warstwy. kontrol B na cieniach sobie troszeczkę tutaj wyzeruję. Podjadę delikatnie i na półcieniach też bardzo, bardzo subtelnie. Ok. Maska warstwy. Odwracam. Odwracanie to jest po prostu wprowadzenie negatywu. kontrol I to jest skrót klawiszowy. Biorę pędzelek. Twardość pędzelka oczywiście jak najmniejsza. I na biało sobie tutaj o, podmaluję ten dół. Jeszcze drobne poprawki. Odwrócę sobie teraz kolory na czarny i czarnym tutaj, gdzie wyjechałem troszeczkę na, za bardzo na niebo, sobie poprawia. Delikatnie. Ok. Dobra. Jest. Jest całkiem przyjemnie. Dwie no, tfu, nie to. kontrol Z. Robię dwie nowe puste warstwy. Zrobimy sobie oczywiście winietki delikatne. Gradient od czarnego do przeźroczystego. I tak, u góry puścimy sobie jedną z tej strony, drugą z tej i na takim mocniejszym O. I tu na dole tylko delikatnie, tak na te rogi bym chciał bardziej. O.
W ten sposób, niech sobie będzie. Oczywiście na jednym i drugim włączam łagodne światło na mieszaniu warstw. I tak, ustawmy tą górę na kryciu. O, chciałbym mniej więcej takie przyciemnienie góry. Może spokojnie mi zostać na pięćdziesiąt procent. I tutaj to, tym kryciem troszeczkę zrównoważę. Ale dobrze, tutaj chcę jakieś dwadzieścia pięć, natomiast no te rogi dalej mi pasuje, tutaj troszeczkę sobie jeszcze przyciemnić, więc ja sobie pozwolę, nie to, nie to, panie Maziarski. Pozwolę sobie zrobić jeszcze jedną warstwę taką, gdzie zadziałam po prostu tylko na tych rogach. Łagodne światło. Taki poziom niech sobie będzie i włączę jeszcze tutaj też maskę warstwy, żeby sobie przygumciować o, te rejony, gdzie nie chcę, żeby mi ten filtr działał. Dobrze, i tak by mogło tutaj to zostać. Jeszcze wracam do tej warstwy w tym miejscu, gdzie zrobię sobie poziomy bardzo delikatne. Hopsa, hopsa, bardzo, bardzo subtelnie. No, kurczę, nie mogę sobie trafić. <laughs> W takich delikatnych, drobnych ruchach to właśnie tak jest czasami, że się nie chce <clears throat> trafić. Złączmy sobie te warstwy. I tak, takie wyszło z Lightrooma, takie wypuszczam z Photoshopki. Ponownie złączę, zapiszę. I teraz mamy to w Lightroomie już otworzone to zdjęcie jako P S D. Dobrze, i tak, smolisty czerni, prześwietleń tego mi nie wywaliło, więc mogę jeszcze tu zrobić bardzo delikatną korektę. O, gdzieś tutaj te biele jeszcze sobie delikatnie podbiję i tych czerni bardzo delikatnie wprowadzę, zarazem troszeczkę teraz sobie rozjaśnię więcej na, na półcieniach. Ok. Dobra, myślę, że tak by mogło być. Wrócę sobie do tego zdjęcia, które zresetuję, żeby wam pokazać przed i po. Yy, wyłączam światła w Lightroomie. Tak było zdjęcie przed, tak wygląda po. No, ja tutaj widzę, że troszeczkę dehaze'a za dużo dałem, więc jeszcze tego dehaze'a sobie ściągnę. Dlatego to włączenie sobie świateł, wyłączenie sobie świateł w Lightroomie przyciskiem L na klawiaturze, literką L jak Ludwiga, wyłączamy sobie interfejs. Możemy zdjęcie podglądnąć Yy, I możemy sobie zdjęcie podglądnąć na yy, pełnym, znaczy nie na pełnym, matko, na czarnym tle, bez interfejsu Lightrooma. No i tak, dobra, ściągam sobie troszeczkę tego dehaze'a i jeszcze właśnie mniej troszkę tego kontrastu. To będzie przyjemniej. Myślę, że teraz jest dobrze. Może jeszcze minimalnie ściągnę karmazynów, bo wydaje mi się, że jest troszkę zbyt dużo i bardzo delikatnie jeszcze teraz na koniec ocieplę to zdjęcie. Dobra, tak by się to prezentowało. Mam nadzieję, że Wam się podobało, kochani. Oczywiście teraz na koniec jeszcze te zdjęcie Wam pokażę przed i po yy, obróbce, ale wcześniej i tak żeście je pewnie już oglądali w vlogu, do którego serdecznie yy, zapraszam. Zobaczki, dziękuję Wam ślicznie. Nie zapomnijcie tam o tej yy, łapce w górę i subskrypcji kanału, gdyż jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. <laughs> Dziękuję ślicznie. Trzymajcie się i pa pa. Hej!